Siemaneczko wrestlerzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku WWE My Universe waszymi stworzonymi postaciami. Jeżeli chcesz dołączyć do naszej serii, link do Discorda znajduje się w opisie. Możesz dołączyć, bawić się z nami. A co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku zobaczymy tabeleczkę, jak się zmieniło po ostatnich dwóch odcinkach <clears throat> nasz leaderboards, ten uniwersowy, a mianowicie wygląda to następująco. Adamix miejsce pierwsze, 52 punkty. Shady na miejscu drugim dalej, 51 punktów, ale już blisko Adamixa, łapie go już powoli. Niestety stracili chłopaki pasy tag teamu w ostatnim odcinku. Olek Sowa miejsce trzecie, 46 punktów. Adamek miejsce czwarte, 43 punkty. Smakołysz 40 punktów, miejsce piąte. Niestety Undisputed WWE Universal Championship odpadło. Filip awans na miejsce szóste, 37 punktów. Pas NXT dalej na jego biodrach. Aleksan niestety notuje tutaj spadek o jedną pozycję na miejsce siódme, też 37 punktów. I mamy Dalo Wilka na miejscu ósmym, tak jak widzimy King of the Ring, nasz król ringu, 21 punktów. Mimo że ma tylko jedno zwycięstwo, dwie porażki, to awans mu się należał, 20 punktów za King of the Ring. Peter na miejscu dziewiątym. I mam dla Was kontynuację tej tabelki, bo proszę bardzo, Slade miejsce dziesiąte, 9 punktów, Aleksander miejsce 11, 6 punktów, Atachi na miejscu 12, 4 punkty, Eston miejsce 13, 2 punkty i moja postać miejsce 14, 1 punkt. Jak widać tutaj nie idzie mi za dobrze, ale może to się zmienić. A co w naszym Universe modzie się tutaj dzieje? Jesteśmy blisko Survivor Series, także prawdopodobnie dosymulujemy sobie do tego Survivor Series. Tutaj mamy taką pustą przestrzeń, czyli będę po prostu, że tak powiem, troszeczkę naszych symulacji tutaj zwykłych gal. Monday Night Raw, Friday Night SmackDown i NXT, a my jesteśmy tutaj na Friday Night SmackDown, który już mamy przesymulowane, więc przechodzimy do kolejnego Monday Night Raw i zobaczymy, co tutaj ciekawego się wydarzy, a wydarzy się w sumie nic ciekawego dla naszych zawodników. Niestety to Monday Night Raw jest najcięższe do tak jakby wybicia się tutaj w ten główny roster, bo jest to potężny roster 60 zawodników. Najłatwiej jest się właśnie wybić w NXT, w którym widzimy, że też nie ma naszych zawodników. O proszę. To jest raczej niespotykane tutaj, żeby na NXT nie zawalczył żaden z naszych zawodników, ale tutaj widzimy, Adamix podejmuje w pierwszym meczu Romana Reignsa, po czym walczy w tag teamie tutaj z Pretty Dudley.
Smakołysz z Bigiem E, tutaj pojedynek. I Charlotte Flair z Iyo Sky w pojedynku tutaj main eventowym. Adamix notuje porażkę z Romanem Reignsem, po czym jeszcze tutaj notuje kolejną porażkę. Niestety z Luke'em Gallowsem nie udało mu się wygrać w tag teamie. Smakołysz natomiast z zwycięstwem nad Bigiem E. I Smakołysz tutaj, tak jak patrzę od poprzedniego odcinka, ma 3 wygrane z rzędu. Także Smakołysz na dobrej drodze. Tutaj ten Universal WWE Undisputed Universal Championship mu się chyba po raz kolejny będzie należała walka o ten tytuł. Sami Zayn z Drew McIntyre'em o pas wagi ciężkiej, ale nie widzimy tutaj naszych gwiazdorów z Monday Night Raw. Szybkim krokiem przechodzimy sobie do NXT i Filip podejmuje Barona Corbina w przedostatnim meczu, przed main eventem. Tutaj mecz i Baron Corbin pokonuje tutaj Filipa. Tak jak patrzę, to po 5 wygranych z rzędu Filip w końcu tutaj przegrał jakiś mecz. Kiedyś na każdego przychodzi czas. Widzieliśmy Romana Reignsa na WrestleMania, to był też jego koniec, a początek historii Cody'ego Rhodesa. Adamix kontra Bray Wyatt, Slade kontra Randy Orton, Peter kontra Bobby Lashley i Smakołysz kontra Biggie E. Adamix niestety z porażką numer 3 w dzisiejszym odcinku. Slade tutaj pokonuje Randy'ego Ortona. Peter niestety przegrywa tutaj z Bobbym Lashley'm. Muszę sobie wszystko tutaj odnotowywać. I Smakołysz pokonuje po raz kolejny Bigiego E. Notując drugą wygraną w dzisiejszym odcinku, a czwartą z rzędu. Także też spoko sprawa. Monday Night Raw. I czy my tutaj widzimy coś? Tutaj widzimy, nic nie widzimy. Nasi zawodnicy nie mają siły przebicia na Monday Night Raw. Tutaj widzimy, że tak powiem, menadżerowie Monday Night Raw mają trochę inne plany dla innych zawodników. A Filip tutaj broni tytułu mistrzowskiego NXT w Triple Threat meczu. I mamy dużą galę przed sobą. Nie będę oglądał tego meczu, bo wiem, że te Triple Threat mecze to trwają tak długo, także po prostu przesymulujemy sobie ten Triple Threat mecz. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, bo naprawdę te mecze trwają długo i nawet ciężko jest tutaj po prostu symulować to, żeby wyłapać najlepsze akcje. I Ilja Dragunow pokonuje Filipa o tytuł mistrzowski NXT. Jest utrata pasa mistrzowskiego przez Filipa. Niestety miał parę dobrych miesięcy ten tytuł. I mamy o Adamix kontra Slade, tutaj 1 na 1 mecz.
Tutaj bracia Sowa podejmują tutaj Luka Gallowsa i Kurta, Luka Gallowsa i Karla Andersona. Moja postać podejmuje Reya Mysterio i Smakołysz po raz kolejny Bigiego i widzę, że Friday Night SmackDown bardzo liczy tutaj na naszych zawodników. Slade tutaj pokonuje Adamixa. Adamix notuje czwartą porażkę w dzisiejszym odcinku. Kariera trochę się załamała. Adamix miał Undisputed WWE Universal Championship przez jeden dzień. Bracia Sowa niestety tutaj z porażką. Tak jak patrzę na kartkę, na której sobie notuję, to widzę, że w dzisiejszym odcinku bardzo dużo porażek. Moja postać po raz pierwszy od dawien dawna wygrywa. To się po prostu nie wydarza za często. I Smakołysz po raz trzeci notuje zwycięstwo z Bigiem i Biggie się chyba nie nauczył tutaj, że ze Smakołyszem nie wolno zadzierać i notuje trzecią porażkę ze Smakołyszem. Rey Mysterio z Sheamusem pas Stanów Zjednoczonych. Biggie E z Smakołyszem tutaj chyba zakończenie konfliktu na Survivor Series. Tutaj 8-Man Superstar War Game to nas nie interesuje, bo tam nie było żadnego. Ricochet z Dominikiem Mysterio o pas interkontynentalny. Walka o pasy tag teamu Monday Night Raw jest tutaj zabukowana. Waga ciężka tak samo. Undisputed Championship tak samo i to jest 8 Superstar War Game i bracia Sowa tutaj biorą udział w tym Wargame'ie, ale nie ma tu jakiejś takiej ciekawej walki. I proszę bardzo, Smakołysz w najważniejszym w sumie tym rivality z Bigiem E, ostatnim pojedynku tutaj kapituluje i Biggie E pokonuje go. Co my tu jeszcze żeśmy mieli? Oprócz tego to jeszcze bracia Sowa mieli tutaj pojedynek, ale niestety też przegrali. Także pasmo porażek tutaj naszych zawodników. Monday Night Raw. Co my tutaj mamy na Monday Night Raw? Czy będzie w końcu walka jakiegoś naszego gwiazdora? Mianowicie nie będzie. Tutaj widzimy, że gala jest zabukowana przez wszystkie inne gwiazdy. NXT. Widzimy Filipa z Baronem Corbinem. Czyżby tutaj będzie jakiś powrót? Jednak nie. Tutaj Filip jak w poprzednim odcinku wszystko zwyciężał, miał 5 z wygranych z rzędu, to teraz leci seria porażek, 3 przegrane z rzędu, utrata pasa, to może być ciekawe. Adamix podejmuje Smakołysza. Smakołysz zakończył tutaj pojedynek z Bigiem E, więc podejmuje teraz Adamixa. Bracia Sowa tutaj w tag teamie po raz kolejny walczą. Peter w Fatal 4-Wayu i to jest walka o pasy SmackDown Tag Teamu. Smakołysz ze zwycięstwem. Smakołysz nam się rozpędził, odkąd był posiadaczem tego pasa Undisputed, to tutaj się rozkręcił nam na dobre, a Adamix tutaj notuje piątą porażkę z rzędu. Coś mu się ta kariera troszeczkę podłamała. Bracia Sowa tutaj Ze zwycięstwem, też po dwóch przegranych w końcu zanotowali zwycięstwo. Peter porażka tutaj w tym Fatal 4-Wayu. Niestety to jest ciężki pojedynek do wygrania. I niestety też notujemy tutaj przegraną do statystyk. Monday Night Raw. Adamek podejmuje Cody'ego Rhodesa, także spoko. Pojawił się tutaj nasz miły akcent na Monday Night Raw i niestety Adamek przegrywa tutaj z Codym Rhodesem. Powiem wam, że ta tag teamowa kariera Adamka trochę lepiej mu wychodziła niż ta solowa. Nie dość, że pojawia się bardzo rzadko, to jeszcze zazwyczaj przegrywa te swoje pojedynki. Na nxt, jak widzimy, nasi gwiazdorzy dostali tej chwilę odpoczynku, może jakieś kontuzje, bo kontuzje są oczywiście w naszym Universe modzie tak samo włączone. A Adamix podejmuje Bobby'ego Lashley'ego, Smakołysz z AJ Stylesem i tutaj walka o pasy tag teamowe kobiet jeszcze. Adamix po raz kolejny przegrywa. Jest to szósta przegrana w tym odcinku, także mocno. Natomiast Smakołysz notuje kolejne zwycięstwo. I Smakołysz już ma 5 zwycięstw, jedną porażkę w dzisiejszym odcinku, także solidny tutaj będzie awans punktowy, bo to jest 5 punktów za same wygrane. Może nie jest to jakaś walka mistrzowska, ale jakby nie patrzeć, to zawsze 5 punktów do przodu i daje mu to prawdopodobnie wyższą pozycję. Filip tutaj z Baronem Corbinem. Symulujemy sobie to nxt. Tak widzę, że Shady'ego nam trochę wcięło z Alexanem. Tutaj po utracie pasów tag teamu nam lekko zniknęli, a Filip tutaj pokonuje Barona Corbina po tej długiej batalii miesięcznej, że tak powiem. Friday Night SmackDown. Co my tutaj mamy ciekawego? Bracia Sowa, Adamix, Smakołysz. Tutaj widzę, że na SmackDown się najwięcej dzieje pod względem naszych zawodników. Bracia Sowa, drugie zwycięstwo tej z rzędu. Oj, przepraszam. Bracia Sowa, drugie. Adamix niestety. Adamix chyba jest na lekkim zjeździe. 7 przegranych z rzędu. Smakołysz natomiast sobie tutaj boostuje nieco swoją karierę. 3 wygrane, przegrana, 3 wygrane. Także fajnie to wygląda. Monday Night Raw. Tygodnie mijają, miesiące mijają. Duże gale się zbliżają. Jesteśmy już też blisko Rumbla już powoli. O, i mamy Filipa kontra Barona Corbina i tutaj chłopaki mają podejście do walki o pasy tag teamu. Także tą waleczkę sobie zobaczymy, bo nie widzieliśmy jeszcze dzisiaj żadnej waleczki w odcinku, także zobaczymy sobie tutaj waleczkę chłopaków.
Symulujemy tutaj sobie. Tutaj niestety Baron Corbin pokonuje Filipa. To jest tutaj kolejna porażka na jego konto. Po utracie pasa tutaj Filip nam trochę przygasł po raz kolejny. Filip ma takie właśnie okresy w swojej karierze, że raz wygrywa, raz przegrywa, a jak już leci z przegranymi, to leci tutaj masowo.
We're about to see the dominant force of Gallus in full display here, guys.
A my tutaj mamy,
These guys have been running roughshod over WWE for a while now.
tak powiem, The Undisputed Era kontra tej Kofei o pasy tag teamowe.
It's about GBOT. Gallus boys on top. We'll see if that happens for the Gallus boys tonight, Corey.
Jest to rewanż, bo ostatnio Kofeje właśnie tutaj wygrali z Undisputed Erą, z chłopakami, naszymi chłopakami tutaj te pasy tag teamu i teraz chłopaki są tutaj głodni powrotu na ten tron mistrzowski tag teamu.
Good to be in Orlando, an adopted home of sorts for WWE. Well, now there's lots of fun parks here, too. Saxton goes to those discount theme parks just like he's a discount broadcaster. Hey, don't knock it till you try it, Corey. Not many people... Here we go. Diving shoulder. The champion's down. The champion's down.
I jak to mówią, byle im się udało. Jest to ich pierwsza walka w dzisiejszym odcinku, także oby była zwycięska.
Oh, my God, we have a new champion. Easy kick out there, but they'll get harder soon. What a shot! They're going to wear down their opponent. Oh, with that heel hook stretch.
Jak na razie Aleksan tutaj dominuje w tym pojedynku.
The champ trying to roll with these hits.
Przeciwnik jeszcze nie wykonał żadnej akcji, a to jest tak naciągane to lewe kolano, lewa noga tutaj przeciwnika.
So much torque on the knee and ankle. And Mark's resolve might be wavering here.
Paul Heyman oczywiście w narożniku chłopaków.
This is where Mark Coffey will be tested. And that looked like a rag doll being thrown around.
I Paul Heyman coś tam kombinuje, a Paul Heyman już tutaj kij do kendo wrzuca do ringu.
And a message sent there, letting the champion know the kid gloves are off.
Nie wiem, po co ten kij do kendo, ale okej, Bulldog.
Bulldog.
Shady inkasuje tutaj Bulldog. I co teraz zobaczymy? Będzie jakieś...
Pump handle. Slam.
O, to mamy taki slamik lekki dla Shady'ego.
Just punched him right in the mouth.
Jeszcze tutaj obicie twarzy, parę prostych tutaj uderzeń w nos i po raz kolejny tutaj przeciwnicy
Relentless. Right to the face. My God. Catches a punch.
się nie patyczkują. Chcą tutaj obronić te tytuły mistrzowskie i po raz kolejny widzimy tą samą akcję.
What a punch. That's how you stop your opponent. Tag's made. Whips across the ring.
Będziemy mieli tutaj akcję tag teamową.
Double shoulder block.
Double shoulder block w wykonaniu chłopaków z Undisputed Ery.
Solid teamwork, but let's not forget the champs have solid teamwork of their own too.
Kolanko Aleksana jedno, drugie i tutaj wyrzut przeciwnika.
Have you ever seen a human being tossed like that? The champ not looking great right now. Yeah, this is exactly why constant, frequent tags are so important in a match like this, to keep fresh. The champ falling victim to some absolutely bone from the top.
Diving elbow drop.
Piękny diving elbow drop tutaj w wykonaniu Alexana.
No holding back. That's the kind of risk you need to take to earn the title.
Próba zakończenia pojedynku, ale tutaj przeciwnik przerywa. Tag team partner był tutaj na posterunku i nie dał sobie po prostu odebrać tytułu mistrzowskiego.
The sound of this crowd is deafening, and he's asking for more. Shoulders down.
Tutaj mamy tutaj z zaskoczenia pin, ale kończy się tylko na jednym klepnięciu sędziego.
The challenger stays alive. Not even letting the ref get to the 2 count.
Alexan jeszcze jest zbyt świeży, żeby dać się na coś takiego nabrać.
Oh, look at this arm wrench. Leg lariat with the arm wrench. Very nice. Cobra clutch. Into a slam.
Cobra Clutch tutaj w wykonaniu przeciwnika. Alexan na deskach.
That's got to be it.
Próba zakończenia pojedynku.
The kick out at only one.
1 i za mało.
I don't know what more this superstar can do to put him away.
Tu Shady jeszcze przy okazji okopuje tam drugiego przeciwnika poza ringiem.
The foot DDT.
O, a tu proszę bardzo, chyba Suplex City.
Into a ripcord lariat.
Clothesline.
What a combination. Mark Coffey is reeling to his feet.
Próba, o, teraz tutaj chyba będzie jakiś finisher w wykonaniu Alexana.
Kick to the gut.
Kopnięcie.
Lifted way up.
Wyniesienie.
Round and around and revolutions into the spinning powerbomb.
Spinning Powerbomb. Spinning Powerbomb i 1, 2, 3 i mamy nowych mistrzów tag teamu.
The champ's eyes look glazed over. Yes, they did it. New tag team champs.
The Undisputed Era wraca na tron mistrzowski.
Here are your winners, new NXT Tag Team Champions.
Proszę bardzo.
And teamwork makes the dream work in this tag team victory. That was a great example of what a tag team can do when it's firing on all cylinders.
I widzimy The Undisputed Era po raz drugi dzierży tutaj pasy tag teamu NXT na swoich barkach. Gratulacje dla chłopaków. Oby kariera tam się dalej rozwijała i oby nie stracili tego pasa tak jak ostatnio po jednej obronie, bo to boli najbardziej, jeżeli tracisz pas przy pierwszej obronie tytułu. Slade z Sheamusem na Friday Night SmackDown, bracia Sowa tutaj z Bloodline, Adamik z Romanem Reignsem, Smakołysz Fatal 4-Way, także tutaj na SmackDown nasi wojownicy ładnie walczą. Slade ze zwycięstwem, trzecie zwycięstwo z rzędu. Slade po czterech porażkach nam się tutaj odpalił. Bracia Sowa tutaj chyba torują sobie, że tak powiem, ścieżkę do walki o pas tag teamu. Wiemy, że tutaj chłopaki celują. Adamik w końcu przełamał tutaj swoją pasę przegranych i notuje zwycięstwo z Romanem Reignsem. Roman Reigns pokonany. Smakołysz niestety tutaj w tym Fatal 4-Wayu przegrał i tu widzimy, że tutaj taki schemat się robi. Trzy wygrane, przegrana, trzy wygrane, przegrana. U Smakołysza tak to właśnie wygląda. Monday Night Raw. Co tutaj szykuje dla nas Monday Night Raw? A Monday Night Raw nie szykuje dla nas nic ciekawego, co by nas interesowało. Na NXT czy nas coś interesuje? Jest walka Filipa z Baronem Corbinem i to jest jeszcze walka o North American Championship.
I niestety Filipowi ten pojedynek tutaj z Baronem Corbinem nie wychodzi za dobrze. Powinien sobie zmienić tutaj przeciwnika, ale tutaj może jest jakieś potężne spięcie między chłopakami i chcą sobie to porządnie wyjaśnić. Bracia Sowa tutaj z LWO zawalczą. Peter z Reyem Mysterio, Adamix z Romanem Reignsem po raz któryś tam z rzędu sobie zawalczy. Bracia Sowa tutaj niestety przegrywają ten pojedynek. Peter niestety też przegrywa tutaj ten pojedynek z Reyem Mysterio. Adamix niestety porażka z Romanem Reignsem. A już myślałem, że wejdzie na tor tych wygranych. A tu jednak nic z tego. Monday Night Raw. Co szykuje dla nas Monday Night Raw? Adamek z Samim Zaynem. Tutaj waleczka wjechała. Także zobaczmy sobie. I Adamek niestety przegrywa tutaj tą waleczkę. Niestety solowa kariera Adamka ciężko mu tutaj idzie, ciężko. NXT Filip podejmuje Ilię. I Filip pokonuje Ilię. Notując tutaj drugą wygraną w tym odcinku. Ale niestety tych porażek było troszeczkę więcej. Friday Night SmackDown. Co ma dla nas Friday Night SmackDown? I jak nigdy Friday Night SmackDown nie ma dla nas nic, co by nas interesowało. Wszystkie nasze gwiazdy się tutaj wytopiły. Pas North American Championship nas tutaj w sumie nie interesuje. Filip zawalczy z Gulakiem. I to w sumie tyle. Nie mamy obrony tytułów mistrzowskich przez chłopaków, także zobaczmy tylko, czy Filip wygrywa. I Filip wygrywa tutaj druga wygrana z rzędu. Także ładnie, ładnie. I to się chyba raczej nic więcej nie wydarzyło. Także to by było w sumie chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że się podobało. Troszeczkę się dzisiaj działo. Widzieliśmy w sumie standardowo paru z naszych zawodników więcej, niektórych mniej, niektórych w ogóle. Zdarza się i tak. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, siemanko i cześć!